Cześć, witajcie w naszym kolejnym odcinku na YouTube. To już jest odcinek numer sześć i dziś sobie nagramy kolejną część otwierania trzynastu saszetek z edycji Champions League dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście Update. I zostało nam siedem saszetek, a więc Hubert, zaczynaj, otwieraj pierwszą. Tutaj widać dwie najlepsze karty, które żeśmy, które udało nam się trafić w poprzednim sześciu saszetkach. Jest to Magic Moments Bayern i Inventiveness Hazard. A więc zaczynaj, Hubert. Pierwsza saszetka.
One to Watch, Arsenal, Porto i bazówki Ansaldi, Sandro i Maxwell.
Dobra, ja mam drugą saszetkę. Uuu. Leo Messi.
No, spadł.
Y, mamy tutaj Arbeloę. Mamy tutaj Hernandeza. I odwrócone karty. Kani, Papadopoulos, Mikel. Obi Mikel. Dobra. Tutaj ustawimy, żeby to było fajnie wyglądało.
To ty idź odbierz.
No. Jeszcze start.
Key Player Chiellini, <clears throat> Brahimi, Khedira, Sokratis, Sagna i Giroud.
I otwieramy czwartą saszetkę. Ja ją otwieram. I tak. Y, mamy One to Watcha z F C Porto. Y, mamy zawodnika z Schalke, kolejnego zawodnika z Schalke, y, zawodnika z Manchester City, Welbecka i Fa-, Fabiana. A więc dosyć słaba paczka. Dobra, Hubertowi zostało jeszcze chyba dwie paczki, a mi została jeszcze jedna.
Dwie. <clears throat> Defensive Rock, Manuel Neuer, Finał Berlin, bazówki Nacho, Morata, Gibbs i Safari.
I moja ostatnia saszetka. I zobaczymy, co tu będzie.
Kurczę, saszet...
Lek lekkie problemy.
Saszetka stawia opór. To może ty, Hubert, otwórz swoją, a ja skoczę po nożyczki.
Dobra. Dobra. Rising Star, Impact, Matri, Bazówka Khedira, Wonder Wheel, Rafinha oraz Martinez.
No i moja saszetka. Może nie chciała się otworzyć, bo będzie taka wyjątkowa. A może po prostu jest lepiej zapakowana. No i mamy Dynamo, a więc fajna karta.
Wow. Dobra,
No i mamy tutaj chyba już będą same bazówki z Real Madryt, bazówka z F C Porto, z Bazylei, z Borussii Dortmund i Frank Lampard kończy te trzynaście saszetek. A więc przepraszamy za te drobne problemy techniczne, ale są dopiero nasze pierwsze odcinki na YouTube, a więc no jeszcze trochę niedopracowane. Ale jeśli podobało Wam się te odcinki, ten odcinek, no to dawajcie łapki w górę, subskrypcję. I to w tym odcinku było na tyle. Narka, cześć.
cześć.